Co się działo w poprzednim odcinku opowieści Baba i Chłop, tego się dowiecie w poprzednim odcinku. Oko wam się trochę zmazało. Jak wiadomo, ona dostała depresji. Doktory poprzepisywali różne cuda na kiju, jakieś terapie, srapie, dziędzioły. Bóg wie co jeszcze. Ten chłop to już jeździł jak taksówkarz. On ino jeździł, przewoził ten towar z miejsca na miejsce. Tu żarcie, tu jakieś pieluchy, tu pampersy, tu baba, kurde, tu to, tu tego trzeba zawieźć, tamtego trzeba przywieźć, to, tamto, siamto. Logistyka. Jak, kurde, w Lidlu. Na wieczór ona do niego: ja już z tobą nie umia wytrzymać. Ty się do niczego już nie nadajesz. Chłop se myśli, może wreszcie se pójdzie. Jo se rady dom. A w głowie mu już tam zimne piwko z kumplami. Po myślach buszowało. Nic z tych rzeczy. I jeszcze go musiała docisnąć. No już tak go wkurzała, tak go wkurzała, że chłop już zapomniał, jak się nazywał. Tego tam wołałem kolegi. Helmut, Helmut. A on myślał, że to chodzi o tego, co tam kiedyś w Berlinie siedział. I co dalej? Przyszedł taki moment, że ona stwierdziła, że ona potrzebuje pomocy, bo ona sobie już rady nie może dać. Wiecie, leżała na łóżku z komórką od rana do wieczora, plecy ją już z tego leżenia bolały.
To się nie ma co dziwić, że ona była gotowa. No ważne. Chłop tam wiadomo, tyrał, kurde, to, to, siam, to, sram, to, pustaki jeszcze pomiędzy i tak dalej. Ona do niego. Tak dalej nie może być. I ja muszę jechać na jakiś kur. I ja się od ciebie muszę wykurować. Chłop se myśli. Dzięki ci, Pōnbōczku, aby się oddychna. Nic z tych rzeczy. Ona do niego godo. Ale to jest daleko. Na mopliku tam nie dojada. Hop patrzy, myśli, kombinuje. A kaj to jest? A ona do niego. W górach. Hop wie, że tłok w cylindrze już tam lotał, wychechłany w tym komarku. Pod góra. Z taką ekipą. To on już nie wiedzie. Polotał po wszystkich kaj się ino dało. Popożyczył od każdego po dwadzieścia groszy. Przyniósł do domu dwa worki pieniędzy i go do doni. Trzeba kupić auto. Ona se tak patrzy i go do, na, do niego. Ty burżuju, nas na to nie stać? A on jeszcze raz. Trzeba kupić auto. Pieniądze już są. Chwila ciszy. No to ją wybiera. Tak mu powiedziała. Dobra. Przyszł moment. Skoczyli w czwórka na tego komarka. Jadą po okolicznych sprzedawcach samochodów. Wiecie, u niej w głowie już było tak. Jak kupią w cenie paczki papierosów, no to reszta jej do na kur. To se odżyje.
I zaciągła go tam do tych wszystkich kątów, gdzie tam już stały takie, wiecie, pojazdy tak zwane, bez drzwi, bez okien. Ogodo, patrz, patrz, ten ładny, a tani, kolor mi się podoba. Chłop już wiedział, że jak on to kupi, to będzie musiał dwieście lot i pięć kredytów na to potrzebować, żeby to jechało. Jakoś dziwnie, kurde, się to stało. Chłop przy, przyskenował takiego V W busa. Patrzy na niego. Ten by był dobry. Klamorów by szło wozić. Baba by się tam kaś upchało. Patrzy, skenuje, podziwio. Godo, ładny, ładny, ale drogi. I zaczął jej to jakoś tak przekształcać. Godo, popatrz, w tym małym, bez okien, będzie ci wiało. W nogi będziesz miała zimno. Ciasny jakiś taki. Deszcz ci przez dziurawy dach na łeb będzie padać. Ja z dobrego serca. No nie mogę ci takiego kupić, godo. Chodź tu. Zobacz sobie ten. Drzwi przesuwne otwar. Popatrz, jaki raj. A? Ta się wgramolała, łebą się trzasła, bo ona się zawsze łebą trzasła o ten, wiecie, jak się wchodzi, to już była niezadowolona. Już miała złość. Ale go do, do niej, no popatrz, jaki obszerny wóz. Baba posiedziała i ona już miała takie kalkulacje, to było widać, jak, jak jej się z, z głowy zaczęło dymić. Albo przeżera to kurde na kur, albo pojada wygodnie. A że leniwo była, to za dużo jej się też po tym już nie chciało myśleć. Godo, pozwolę ci go kupić. Chłop już w siódmym niebie. Idzie do tego sprzedawcy, godo, panie, Tego biorę. Sprzedawca tak patrzy na niego. Godo. No tak, no ale ta cena to nie jest ta. On to kosztuje prawie dwa razy drożej. Tu mój współpracownik powiesił nie taką karteczkę. Chłop tam zaczął, kurde, kombinować, wymyślać, cudować. Opowiedział mu, jako baba mo. Sprzedawca w końcu się zgodził, godo, żeby cię ino nie zabiła. Wpakowali tego komarka do tyłu. Tych bajtlów też tam poprzywiązali. Jeszcze tam jakieś, kurde, wymiany opon były, kółeczka, sreczka, nie tego, nie śrego. Dolął wody do spryskiwacza. I jadą do domu. Chłop z przodu za kierownicą, ona tam z tyłu rozwalała się na kanapie. Te bajtle coś tam jęczą, komarek wali benzyną, bo to wiecie, dyrgoto to wszystko. Zajechali, postawili, wyłażą. Sąsiadka idzie, tak patrzy, a ona do niej: patrzcie, jaki nierób, musiałam mu wreszcie kupić wóz. A co było dalej? To już w następnym odcinku.